Siema widzowie, jakiś czas temu udało mi się dorwać limitowane tomatiny. Była wersja Manzanilla i Palo Cortado i recenzowałem je dla was. To były świetne, naprawdę whisky. Ci, co nie widzieli, zachęcam do obejrzenia filmu.
Tutaj już mamy deserową słodycz absolutnie, nie? Tutaj mamy suszone owoce, tutaj mamy lekki karmel, pojawiają się rodzynki, czekoladkowość, nawet takie coś a la Michałki, coś ten deseń. Tak powinno być.
Rewelacja, więc idąc za ciosem udało mi się dorwać jeszcze dwa inne tomatiny. Tomatina Legacy i Tomatina 12-letniego. Więc tym soczystym dżentelmenom na razie podziękujemy. Odłożymy ich sobie na bok. A dzisiaj zajmiemy się degustacją tych tomatinów, no z troszeczkę powiedziałbym niższej półki. W pierwszej kolejności Tomatin Legacy. Wiemy, że leżakował w beczkach po bourbonie i w beczkach dziewiczych, czyli no niewykorzystanych świeżych beczkach dębowych. No i wiemy, że jest to szkocki single malt z Highland. Ma być lekko słodko, ma być aromat wanilii, białej czekolady i świeżego owocu. I mamy tutaj, słuchajcie, 43% alkoholu. Pachnie młodo, pachnie świeżo, rzeczywiście. No i rzeczywiście pachnie owocowo, pachnie świeżymi owocami, pachnie trochę takim cydrem, trochę takim, no nie tyle, że octem jabłkowym, ale wiecie, tą taką już sfermentowaną jabłkowością. Ale na pewno są to takie nuty wygrzane, lekko wyfermentowane, cydrowe, takie sadowe. Gdzieś powiedziałbym, że to też jest taka lekko sfermentowana śliwka. No ale białej czekolady, powiem szczerze, no nie czuję. Z wanilią mógłbym się trochę kłócić. Na pewno jest to zrywny aromat. Podejrzewam już po samym zapachu, że raczej finish mocno drewniano-tytoniowy tutaj będzie. Ale zanim zdegustuję tę butelkę, od razu polejmy sobie Tomatina 12-letniego. Na temat Tomatina 12-letniego wiemy, że leżakował w beczkach po bourbonie i po sherry, więc zakładam, że będzie chociaż odrobinę słodszy i gdzieś tam bardziej taki może deserowy. Powinniśmy mieć, co tutaj powinniśmy mieć? Maślany finish, pełne ciało, troszeczkę owoc, troszeczkę krem karmel, gładki, słodki. I dwunastka również ma 43% alkoholu. Tak, pachnie zdecydowanie dojrzalej, zdecydowanie więcej jest tutaj już tej beczki w nosie. To drewno, to orzechowość zdecydowanie się przebija. Tutaj jest wrażenie, jakby dosłownie ta whisky była bardziej, wiecie, takim skroplonym bimbrem, który może trochę dostał gdzieś takiej właśnie świeżej, młodej beczki. I tutaj natomiast czuć, że już był czas, że było leżakowanie. Bardziej dostojny, bardziej złożony, bardziej skompresowany. Trochę mniej owocowy na pewno, raczej powiedziałbym, że tutaj takie nuty bliżej beczkowe. No to testujmy. Tomatin Legacy.
O, ho, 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 ho. Ho, ho, ho. O kurde. Uff, bardzo nie w moim stylu. Pieprz, tytoń, żyletki, drewno. Jak oni tutaj tą białą czekoladę niby wykminili w tym, nie mam pojęcia. Dla mnie Tomatin Legacy jest zaprzeczeniem na pewno kierunku w białą czekoladę. Wanilia jako bardzo wytrawny aromat, ale jednak tytoń, jednak pieprzność, jednak floralność. To owoce to też, tak powiem szczerze, że bardzo mocno naciągane. To jest typowa młoda, floralna, dębowa, piekąca przyjemnie, przyjemnie. Ten alkohol tutaj nie jest wcale jakiś męczący, ale jest piekący, zdecydowanie intensywny. Czuć, że po prostu rozgrzewa wargi od środka, usta, język, wszystko po prostu dostaje szpileczek. No dobra, no to zobaczmy w takim razie, jak prezentuje się Tomatin 12 przy tym Legacy. O, ohoho, teraz chwilę postał. To się tak otworzył na takie pieczone jabłko w ogóle. Jakbym normalnie słoik z piwnicy otworzył. Z pieczonymi jabłkami. No świetnie. No widzicie? Tutaj troszeczkę czasu zagrało bardzo na korzyść. Kurde, powiem wam szczerze, tak jak ten Tomatin Legacy to jest whisky jakaś, tak ten Tomatin 12 to jest whisky żadna. To nie ma żadnego smaku, to jest po prostu whisky. Coś tam destylat, coś tam drewno, koniec. Ani jakiś finish charakterystyczny, no poza tym, że lekki tytoń, no ale no po prostu ciężko, żeby było inaczej, jak są te beczki po bourbonie, nie? Wiecie, beczka po bourbonie jest wypalana, ona no musi dostawać tego. To jak jest dobrej jakości i to jest normalnie zrobione, ona musi tego dostawać. Żeby czuć tu wpływ sherry, to jedyny wpływ sherry, jaki jestem w stanie przypisać tej butelce, to że przy pierwszym łyku jest trochę słodko, delikatnie na języku. To może stąd to się bierze, ale żeby wiecie, jakiś konkretny owoc, żeby jakaś konkretna deserowa nuta, żeby jakaś konkretna przyprawa się pojawiła, no to jest whisky żadna. Ten Tomatin 12 jest po prostu żaden, to jest po prostu whisky. Nie mogę nic powiedzieć na jego temat. No robimy jeszcze raz. Nie no, uczciwie mówię, tu absolutnie ani jedna pozytywna cecha aromatyczna nie wysuwa się naprzód, aby móc się jej zaczepić. Ta whisky jest okrągła, ale płaska. To jest okrąg. To nawet nie jest koło, to jest okrąg na kartce papieru. Ona z żadnej strony, wiecie, ten wykres nie idzie w żadnym kierunku, ale też po prostu nie ma żadnej głębi za tym, to jest po prostu żadne. A ta dwunastka jest o wiele droższa od tego Legacy, to moim zdaniem już jak ktoś szuka jakiegoś ciekawego smaku, że coś się będzie działo, to zdecydowanie lepiej wziąć butelkę Legacy. A ta dwunastka na razie z tej czwórki, co tutaj próbowałem, no to jest definitywnie najsłabsza, wręcz bardzo odstępująca od poziomu jakościowego, już nie mówiąc o tych dwóch butelkach. No ale też I będąc ze sobą szczery i z wami, moi drodzy widzowie, to ten Tomatin, który to jest? Ten Palo Cortado, to jest topka, nie? Jakby jedna z najfajniejszych, naprawdę najciekawszych whisky, taka, że no na pewno w top 20 najlepszych whisky, jakie piłem, to ten Tomatin Palo Cortado to wjeżdża na luzaku, nie? Ta manzanilla też bardzo dobra, no ale no tutaj jest po prostu jakby moim zdaniem jeszcze klasa wyżej. Dajcie znać, jakie są wasze przemyślenia, może już mieliście styczność z którąś z tych butelek. Dla mnie ta dwunastka, no kasztan, nie będę ukrywał. Lepszy i tańszy, młodszy Legacy. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, napisać komentarz, zostawić subskrypcję. Przypominam o możliwości wsparcia mnie przez platformę Patronite i przypominam również o tym, że możecie ze mną zagadać na komunikatorach mediów społecznościowych i na przykład zrobić zamówienie u mnie w sklepie. Taka forma wsparcia byłaby najkorzystniejsza dla mnie przy rozpoczynaniu mojej działalności. Dziękuję, że zostaliście ze mną do końca. Ja się z wami żegnam. Do następnego i z fartem.